Rozdział czternasty. Walki podjazdowe. Zatoka Akaby roiła się od okrętów. Lądował Fejzal, a za nim Jafar, jego sztab i Joyce, nasza prawdziwa matka chrzestna. Nadeszły auta pancerne, przybył Goslet, robotnicy egipscy i tysiączne zastępy wojsk. Dla naprawienia skutków sześciotygodniowej bezczynności zjechał generał Falkenhayn jako doradca wojskowy Turków, a wybitna jego inteligencja uczyniła ich godniejszymi nas przeciwnikami. Maan stanowił specjalny okrąg pod paszą Belijetem, dawnym naczelnym dowódcą okręgu Synaj. Miał on pod sobą sześć tysięcy piechoty, pułk kawalerii oraz konną piechotę. Okopał się w Maanie, który zgodnie z regułami wojny manewrowej stał się nie do zdobycia. Od tego czasu wzięły udział w akcji aeroplany. Przygotowano również wielkie zapasy materiałów wybuchowych. Przygotowania Turków dobiegły końca. Było widoczne, że upatrzyli sobie za cel początkowych działań Guwerę, najwygodniejszą drogę do Akaby. Do Aba el Lisan pchnięto dwa tysiące piechoty i umocniono ją należycie. Na krańcach rozmieściła się kawaleria celem powstrzymania ewentualnego kontruderzenia Arabów od strony Wadi Musa. Ta ich nerwowość dała nam do myślenia. Postanowiliśmy poigrać z nimi i sprowokować do posunięcia się za nami w głąb Wadi Musa, gdzie przeszkody naturalne były tak potężne, że broniący się tam ludzie mogli się zachowywać tak głupio i bezmyślnie, jak im się tylko podobało, a pomimo to utrzymać pozycję i odeprzeć atak. Ludzie z sąsiedniej Delagi zostali użyci do wywabienia nieprzyjaciela. Pełni animuszu Turcy dali się wciągnąć w pułapkę i ponieśli znaczne straty. Obwieściliśmy wieśniakom w Wadi Musa o bogatych łupach zdobytych przez ich rywali z Delagi. Maulud, stary koń bojowy, wyruszył ze swoim pułkiem na mułach i rozkwaterował się wśród słynnych ruin Petry. Zachęceni Liatenowie, klan, zaczęli pod wodzą jednookiego szejka Kalila najeżdżać płaskowzgórze i polować na tureckie wierzchowce i zwierzęta transportowe oraz zabierać karabiny ich przypadkowym strażnikom. Trwało to całymi tygodniami, podczas gdy drażnieni ciągle Turcy stawali się coraz to bardziej rozżarci. Niepokoiliśmy ich również, domagając się od generała Salmonda obiecanego dalekodystansowego rajdu powietrznego na Maan. Było to trudne zadanie. Salmond wydelegował kapitana Stenta wraz z innymi wypróbowanymi pilotami z Rabeh i Wedge i polecił im zrobić wszystko, co tylko będzie w ich mocy. Mieli oni doświadczenie przymusowego lądowania na pustyni i potrafili znaleźć drogę do miejsca nieznanego przeznaczenia ponad plątaniną nieoznaczonych na mapach gór i dolin. Stent mówił świetnie po arabsku.
Najazd miał się ograniczyć tylko do sfery powietrznej, ale jego wykonawca był pomysłowy i śmiały, jak ogromna większość lotników zdolnych do najbardziej brawurowych czynów. W danym wypadku kazał lecieć bardzo nisko, by nie chybić celu. Udało mu się dobrze, gdyż doleciał do Maanu i rzucił trzydzieści dwie bomby w sam jego środek i wokoło. Niczego się tam nie spodziewano i nie poczyniono żadnych przygotowań. Dwie bomby spadły na koszary i zabiły trzydziestu pięciu ludzi, a raniły pięćdziesięciu. Osiem wybuchło na dachach remiz, zrządzając wielkie szkody w urządzeniach i materiałach. Jedna wleciała do kuchni generała i sprzątnęła zarówno śniadanie, jak i kucharza. Cztery spadły na lotnisko. Pomimo szrapneli nasi piloci powrócili szczęśliwie wraz z maszynami na tymczasowe lotnisko do Kuntilli powyżej Akaby. Tegoż popołudnia doprowadzili do porządku samoloty i po zapadnięciu zmierzchu ułożyli się do snu pod ich skrzydłami. O świtaniu wyruszyli ponownie, tym razem we trzech, do Aba el Lisan, gdzie na widok wielkiego obozowiska Stentowi ślinka napłynęła do ust. Zabrał się zaraz do dzieła. Zbombardowano stada koni, które w trwodze rozpierzchły się jak szalone po całym obozie, a nie zapomniano też o namiotach i przetrzebieniu Turków, którzy również rozbiegli się na wszystkie strony. Podobnie jak poprzedniego dnia lotnicy lecieli nisko i maszyny ich trochę ucierpiały od pocisków, ale nie katastrofalnie. Na długo przed południem byli już z powrotem w Kuntilli. Stent, rozpatrzywszy się w pozostałych zapasach benzyny i bomb, zdecydował, że starczy ich jeszcze na jedną imprezę. Wydał wszystkim rozkaz wypatrywania baterii, która z rana narobiła im niemało kłopotu. Wyruszyli o południowym żarze. Ładunek, jaki z sobą zabrali, był tak ciężki, że nie mogli się wzbić dość wysoko. Z trudnością przelecieli nad górskim szczytem poza Aba el Lisan. Pofrunęli doliną na wysokości około trzystu stóp. Turcy, zawsze o południu bardzo senni, zostali zaskoczeni najzupełniej niespodziewanie. Rzucono trzydzieści bomb. Jedna uciszyła baterię, inne zabiły dziesiątki ludzi i zwierząt, po czym samoloty, pozbywszy się ciężarów, wzbiły się wysoko w górę i pomknęły do El Arish. Arabowie radowali się niepomiernie, wśród Turków zaś zapanowała ogromna konsternacja. Bechiet Pasza kazał ludziom kopać schrony i kiedy aeroplany tureckie zostały naprawione, wyznaczył im nieszkodliwe pozycje w różnych miejscach płaskowzgórza dla obrony głównych stanowisk. Niepokoiliśmy Turków od góry rajdami powietrznymi i drażniliśmy ich na ziemi podstępnymi zaczepkami, wabiąc w fałszywym kierunku. Nasz trzeci sposób psucia ich ofensywy polegał na atakowaniu linii kolei żelaznej, która to okoliczność zmuszała ich do rozdzielenia siły zaczepnej i przejścia częściowo w defensywę. Stosownie do tego planu przygotowaliśmy na połowę września cały szereg zamachów. Zdecydowałem się również powrócić do dawnej myśli podminowania pociągu.
Było wskazane użycie czegoś pewniejszego i potężniejszego od min automatycznych. Wykombinowałem bezpośrednie zapalenie ładunku materiałów wybuchowych pod lokomotywą za pośrednictwem elektryczności. Brytyjscy saperzy zachęcili mnie do zrobienia próby. Szczególniej zaś zainteresował się memi, że się tak wyrażę, improwizacjami doświadczony generał Wright, szef saperów w Egipcie. Przysłał mi on potrzebne narzędzia, zapalarkę i trochę izolowanych kabli. Z tym wszystkim udałem się na pokład Humber, naszego nowego okrętu strażniczego, i przedstawiłem się dowodzącemu nim kapitanowi Snag. Snag miał szczęście do swego okrętu, który był zbudowany dla Brazylii i o wiele wygodniej urządzony niż brytyjskie monitory. My zaś byliśmy podwójnie zadowoleni i z okrętu, i z niego, gdyż był on uosobieniem gościnności. Żywe i ciekawe usposobienie skłaniało go do interesowania się sprawami lądowymi, zaś poczucie humoru pozwalało dostrzegać komiczną stronę naszych drobnych porażek. Opowiedzieć mu historię niepowodzenia znaczyło to samo, co wyśmiać owo niepowodzenie i zawsze za dobrą historię płacił mi gorącą kąpielą i herbatą, przyrządzoną w cywilizowany sposób, bez przyprawy w postaci nawianego piasku. Jego uprzejmość i pomoc oszczędzała nam wyjazdów do Egiptu w celach różnych napraw świeżo powstałych braków i umożliwiała zmaganie się z Turkami z miesiąca na miesiąc wśród ciągłych drobnych zawodów i kłopotów. Zapalarka znajdowała się w straszliwej, zamkniętej na klucz bardzo ciężkiej skrzyni. Otworzywszy ją, znaleźliśmy wewnątrz elektryczny mechanizm z rączką. Mieliśmy też ciężki, izolowany za pomocą gumy kabel. Przecięliśmy go na pół i umocowawszy końce do śrubek na skrzynce, puściliśmy przezeń prąd na próbę. Aparat działał doskonale. Przyniosłem zapalniki. Wetknęliśmy wolne końce kabla w jeden z nich i ruszyliśmy rączkę. Bez skutku. Spróbowaliśmy ponownie i znów na próżno. Ogarnęło nas przygnębienie. W końcu Snag zadzwonił po jednego z oficerów, artylerzystę, który znał się na przewodnikach. Poradził użycie specjalnych zapalników elektrycznych. Na okręcie znajdowało się ich sześć, z których dostałem trzy. Połączyliśmy jeden z naszą skrzynką. Po przyciśnięciu rączki rozległ się obiecujący trzask. Widząc, że wiem już wszystko, czego mi trzeba, zabrałem się do szczegółowego omówienia rajdu. Z miejsc, jakie mieliśmy do wyboru, najdogodniejszym pod względem komunikacyjnym wydawała się Mudowara, stacja wodna leżąca na południu w odległości osiemdziesięciu mil od Maanu. Rozbicie się pociągu w tym miejscu naraziłoby nieprzyjaciela na wielkie niedogodności.
Do przeprowadzenia tej operacji miałem użyć wypróbowanych howeitatów. Jednocześnie ekspedycję miało dopełniać dla próby trzech wieśniaków Haurani, których dołączyłem do mego osobistego personelu. Zważywszy na wielkie znaczenie Hauranu, zachodziła potrzeba nauczenia się ich dialektu i poinformowania się o stosunkach panujących w owym klanie, o jego zazdrościach, rywalizacjach, imionach własnych i drogach. Trzej ci ludzie, Rahait, Assaf i Hemeit, mieli udzielić mi niepostrzeżenie wiadomości o wewnętrznych sprawach ich plemienia w czasie zdawkowych rozmów w trakcie wyprawy. Owładnięcie zatrzymanym pociągiem wymagało armat i karabinów maszynowych. W tym celu można było użyć moździerzy do rozbijania okopów oraz karabinów Louisa. Egipt wyznaczył więc dwóch sprawnych sierżantów instruktorów ze szkoły wojskowej w Zajtun, aby nauczyli kilka oddziałków Arabów w Akabie, jak mają się obchodzić z tą bronią. Snag dał mi kwaterę na okręcie, gdyż jak dotąd nie mieliśmy na brzegu wygodnego angielskiego obozu. Nazywali się Yells i Brook, ale przechrzczono ich na Louisa i Stokesa podług ich ukochanej broni. Louis był długim, cienkim i giętkim Australijczykiem. Elastyczne jego ciało gięło się w zupełnie niewojskowych ruchach. Jego energiczna twarz, łukowate brwi i rozbójniczy nos podkreślały specyficznie australijski wyraz zuchwałej gotowości i zdolności do uczynienia czegokolwiek w każdej chwili. Stokes przedstawiał typ krępego angielskiego farmera o manierach robotnika i milczącym usposobieniu, zawsze gotowego do spełnienia rozkazu. Louis, niezmiernie pomysłowy, entuzjazmował się i unosił, ilekroć coś się dobrze udało. Stokes wypowiadał się ze swym zdaniem dopiero po fakcie. Przesuwając z namysłem czapkę, wyliczał mozolnie omyłki, jakich będzie musiał na przyszłość unikać. Obaj byli nieporównani. W ciągu miesiąca, nie znając języka, bez pośrednictwa tłumacza doszli do porozumienia ze swymi uczniami. Wyuczyli Arabów obchodzenia się z daną bronią w granicach racjonalnej precyzji. Było to zupełnie wystarczające, gdyż praktyczna znajomość tych wojennych narzędzi zdawała się lepiej odpowiadać duchowi naszych improwizowanych rajdów niż ścisła wiedza techniczna. W miarę jak pracowaliśmy nad organizacją wyprawy, apetyty nasze rosły. Stacja Muddowara była słabym punktem. Trzystu ludzi mogło ją wziąć szturmem. Byłby to czyn znacznej doniosłości, zważywszy, że jej głęboka studnia była jedyna na suchym odcinku poniżej Maanu. Komunikacja kolejowa zostałaby wielce utrudniona na tym obszarze z powodu konieczności zaopatrywania się w wodę na długi dystans. Australijczyk Louis w momencie przypływu ambicji oznajmił, że on i Stokes chcieliby należeć do mojej partii.
Nowa ta myśl przypadła mi bardzo do serca. Z ich obecnością czulibyśmy się pewni naszych technicznych oddziałów w czasie ataku na garnizon. Sierżanci bardzo pragnęli, żebyśmy ich z sobą zabrali i gorliwa ich praca zasługiwała na nagrodę. Ostrzegliśmy ich, że ewentualne czekające nas przygody mogą się okazać wcale niewesołe. Nasza wojna nie znała żadnych reguł i wewnątrz lądu kwestia marszów, aprowizacji i walk przedstawiała się bardzo niepewnie. W razie udania się na tę wyprawę straciliby wszelkie przysługujące im jako żołnierzom brytyjskim przywileje i wygody i musieliby dzielić z Arabami trudy i znoje, ale nie łupy. Jeżeli by im wydarzyło się coś niedobrego, oni, jako nie mówiący po arabsku, znaleźliby się w niezmiernie trudnym położeniu. Louis odpowiedział, że spragniony był właśnie takich niezwykłości w życiu. Stokes zauważył, że jeżeli my to potrafimy, to dlaczegoż on miałby być gorszy? Wobec tego pożyczyłem im moje dwa najlepsze wielbłądy, torby przy siodłach wyładowali obficie konserwami mięsnymi i sucharami i siódmego września tysiąc dziewięćset siedemnastego roku pojechaliśmy razem przez Wadi Itm do Guwery zabrać Audzie naszych howejtatów. Ze względu na sierżantów, których trzeba było powoli zahartować do trudów pustyni, urządzono wszystko o wiele dla nich dogodniej, niż im to powiedziałem. Korzystając z tego, że na razie byliśmy swoimi własnymi panami, maszerowaliśmy bez najmniejszego pośpiechu. Żaden z nich nigdy przedtem nie dosiadał wielbłąda i zachodziła obawa, że straszliwy żar bijący od nagich granitowych ścian Itmu znuży ich i wyczerpie do ostateczności jeszcze przed rozpoczęciem właściwej ekspedycji. Wrzesień był to szkaradny miesiąc. Na parę dni przedtem w cieniu palmowych ogrodów na plaży w Akabie termometr pokazywał sto dwadzieścia stopni. W południe więc nastąpił dłuższy wypoczynek pod skałą, wieczorem zaś zrobiliśmy tylko dziesięć mil drogi, po czym rozbito na noc obóz. Następnego dnia o wczesnym upale, blisko Guwery, w trakcie wolnej jazdy przez piaszczystą, różową milę kojącą wzrok równinę porosłą szaro-zielonymi krzakami, usłyszeliśmy nagle monotonny warkot w powietrzu. Bez straty czasu spędziliśmy wielbłądy z otwartego szlaku w zarośla, gdzie rzucająca się w oczy ich barwa nie mogła być zauważona przez nieprzyjacielskich lotników. Ładunki żelatyny wybuchowej, mojego ulubionego i najpotężniejszego materiału wybuchowego i bogate zapasy napełnionych amonalem granatów armaty Stokesa nie stanowiły zbyt bezpiecznego sąsiedztwa podczas rajdu z bombami. Czekaliśmy więc rozważnie w siodłach, a wielbłądy nasze ogryzały jak mogły karłowate krzewy. Aeroplan, zatoczywszy dwa koła nad skałą Guwery, cisnął po kolei trzy bomby, które wybuchły z wielkim hukiem.
Aeroplan był osobliwym regulatorem ogólnego życia w obozie Guwery. Arabowie, wstający jak zawsze przed świtaniem, oczekiwali jego zjawienia się. Szeryf Mastur wysłał niewolnika na szczyt skały, by dawał znać o zbliżaniu się powietrznego nieprzyjaciela. O zawsze jednakowej stałej godzinie Arabowie pogrążeni w swobodnej pogawędce podążali niedbałym krokiem ku skale. Znalazłszy się u jej stóp, wdrapywali się po występach i sadowili się, gdzie się komu podobało. Za Masturem wdrapywała się na skałę gromada jego niewolników, dźwigając dlań dywan i kawę na fajerce. On i Auda zasiadali w zacienionym kącie i rozmawiali, dopóki uszu ich nie dobiegł śpiew maszyny przelatującej nad wąwozem sztaru i wzdłuż gęsto zatłoczonych gzymsów skalnych nie przeleciał dreszcz podniecenia. Każdy przyciskał się mocno do skały i czekał cicho, podczas gdy nieprzyjaciel krążył na próżno nad dziwnym widokiem tej purpurowej skały oblepionej szeregami kolorowo ubranych Arabów, wypełniających niby ibisy wszystkie jej szczeliny i zagłębienia. Z aeroplanu spadało stosownie do dnia tygodnia trzy, cztery lub pięć bomb. Ich wybuchy tworzyły na zielonej powierzchni równiny gęste kłęby dymu, podobne do bitej śmietany, wijące się przez całe minuty w nieruchomym, bezwietrznym powietrzu, dopóki nie rozpłynęły się powoli i nie znikły. Chociaż wiedzieliśmy, że nie było w tym nic groźnego, to jednak za każdym razem, gdy głośny warkot motoru w górze przerywał ostry huk zlatującej bomby, doznawaliśmy wstrząsającego wrażenia. Z radością pozostawiliśmy za sobą hałas i zamęt Guwery i, jak tylko opuściła nas eskorta much, zrobiliśmy postój. W samej rzeczy nie było się czego śpieszyć, a dwaj towarzyszący mi nieszczęśliwcy prażyli się w takim upale, jakiego nigdy przedtem nie zaznali, gdyż duszące powietrze opalało nam twarze niby maski z metalu. Godne było podziwu, jak dzielnie walczyli z sobą, żeby o tem nie mówić i wytrwać tak niezachwianie jak Arabowie przy przeprowadzaniu całej tej ukutej w Akabie imprezy. Jednakże to ich milczenie przekraczało w wielkim stopniu zakres ich powinności. Ta zbyteczna dzielność była skutkiem nieznajomości arabskiego, gdyż sami Arabowie narzekali głośno na tyrańskie słońce i trudność w oddychaniu. Jednakże owa ogniowa próba była dla nich korzystna jako lekcja wytrzymałości. Dla efektu harcowałem naokoło, udając świetny humor. O późnym popołudniu odbyliśmy krótki marsz, po którym nastąpił nocny postój pod gęstą osłoną drzew tamaryszku. Miejsce, na którym rozbiliśmy obóz, było bardzo piękne. Za nami wznosiła się ściana skalna, może na czterysta stóp wysoka, umalowana na czerwono przez poziome promienie zachodzącego słońca. Pod naszymi stopami rozciągała się równo przestrzeń jasno-żółtego mułu, tak twardego i wygodnego w marszu jak bruk drewniany. Przestrzeń ta rozciągała się na pół mili w każdą stronę i była gładka niczem powierzchnia jeziora.
Z jednej jej strony leżała niska przełęcz pokryta laskiem tamaryszków o brązowej korze, zakończonych rzadką, szarą od kurzu frędzlą zieleni, spłowiałej od słońca i posuchy do tego stopnia, że upodobniła się do szarej srebrzystości liści od spodu drzew oliwnych z okolic Lebo. Przypomniałem sobie, jak to wiatr wiejący od ujścia rzeki szeleścił w trawie i ubierał owe drzewa w przyblakłe barwy. Jechaliśmy w kierunku Rum, północnego źródliska plemienia Beni Atije, miejsca bardzo mnie zaciekawiającego, gdyż nawet niesentymentalni Howejtatowie mówili mi, że jest urocze. Mieliśmy tam wkroczyć o poranku. Bardzo wcześnie, jeszcze przed zajściem gwiazd, obudził mnie Aid, towarzyszący nam skromny szeryf Hariti. Podpełznął do mnie i rzekł rozdygotanym głosem: Panie, oślepłem. Kazałem mu się położyć i zauważyłem, że drżał jak w febrze. Tyle mi tylko mógł powiedzieć, że obudziwszy się w nocy nie ujrzał nad sobą gwiazd, lecz nieprzeniknione ciemności i poczuł ból w oczach. Lśnienie słońca wypaliło mu oczy. Było jeszcze wcześnie, kiedy przejechawszy między dwoma ogromnymi słupami piaskowca, znaleźliśmy się u podnóża długiego, łagodnego zbocza, spływającego od leżących przed nami kopulastych pagórków. Było ono porośnięte tamaryszkiem. Powiedziano mi, że tu się właśnie zaczynała dolina Rum. Na lewo widniał długi wał skalny wrzynający się w środek doliny, podobny do wysokiej na tysiąc stóp fali. Na prawo widniała druga linia czerwonych, stromych, poszarpanych wzgórzy. Wjechaliśmy po zboczu, przedzierając się z trzaskiem przez zwarte zarośla. W miarę posuwania się w górę zarośla przechodziły w grupy gąszczu, którego zbite liście przybierały bardziej zielony ton, tem czystszy, że kontrastujący z płatami gołego piasku, radującego oko delikatną, wesołą, różową barwą. Pochyłość doliny stawała się coraz łagodniejsza, aż przeszła w zamkniętą, pochyłą równinę. Wzgórza po prawej stronie zrobiły się jeszcze wyższe i ostrzejsze, podczas gdy druga strona wydłużyła się w masywny wał czerwoności. I wzgórza i wał zbliżały się do siebie ciągle, ciągle, tak że w końcu oddzielały je już tylko dwie mile odległości, po czem jęły rosnąć stopniowo w górę i utworzyły koło nas dwa równoległe parapety, może na tysiąc stóp wysokie i biegnące koło siebie całe mile niby aleja. Nie były to jednolite ściany skalne, ale raczej poszczególne zwały skalne, podobne do gigantycznych gmachów uszeregowanych wzdłuż obu stron ulicy. Głębokie, na pięćdziesiąt stóp szerokie alejki wrzynały się w skały, których powierzchnia wyrzeźbiła się skutkiem wpływów atmosferycznych w ogromne okna i apsydy i przyozdobiła rysami i pęknięciami przypominającymi jakieś wzory rysunkowe.
Wysoko nad przepaścią ziejące pieczary były okrągłe jak okna. Inne, umieszczone tuż nad powierzchnią, ziały czarnymi plamami niby pootwierane drzwi. Ku dołowi mieniących się cieniami skalnych frontonów biegły ciemne, na setki stóp długie plamy. Powstały, jakby się mogło zdawać, na skutek jakiegoś tarcia czy szorowania. Ściany skalne w swej ziarnistej budowie były prążkowane pionowo. Ich podstawa, wysoka na dwieście stóp, zbudowana była z popękanego kamienia ciemniejszego w kolorze i masywniejszego w układzie. Podstawa ta nie tworzyła fałd na wzór piaskowca, lecz łupała się w luźne warstwy, równoległe do podstawy ściany. Szczyty ścian ukoronowane były grupami kopuł, nie tak jaskrawo czerwonych jak główna masa skał, ale raczej szarych i bladych. Nadawały one temu nieporównanemu miejscu ostateczny charakter architektury bizantyjskiej. Ta procesjonalna droga przewyższała zaprawdę wyobraźnię. Armie arabskie zgubiły się w jej szerokości i długości, a między jej ścianami mogła lecieć w prawidłowej formacji eskadra aeroplanów. Nasza mała karawana zapadła w głuche, niespokojne milczenie, jakby przerażona i zawstydzona afiszowaniem się swoją nicością wobec tych zdumiewających olbrzymów. Upływały godziny. Perspektywa stawała się coraz większa i wspanialsza, aż po naszej prawej stronie otworzyła się nagle w skalnej ścianie spora luka na nowe dziwy i nowe cuda. Luka owa, stanowiąca szczelinę na trzysta jardów szeroką, otwierała się na amfiteatr, owalny w kształcie, płytki w średnicy, rozległy w kierunkach na prawo i na lewo. Ściany jego, jak wszystkie ściany w Rum, stanowiły przepaści, ale wydawały się większe niż były w rzeczywistości, gdyż otchłań leżała w samym sercu góry i jej małość nadawała otaczającym szczytom charakter czegoś kolosalnego. Słońce, które zanurzyło się właśnie za ścianę zachodnią, pozostawiło w cieniu skalny amfiteatr, ale gasnąca pożoga zachodu umalowała zdumiewającą czerwienią jego boczne skrzydła i ognistą masę dalszej ściany po drugiej stronie wielkiej doliny. Dno amfiteatru pokryte było wilgotnym piaskiem i zarosłe ciemnymi krzewami, zaś u stóp wszystkich ścian skalnych leżały złomy, często większe niż domy, w samej rzeczy podobne do fortec, które runęły na dół z prostopadłych, zawrotnych wysokości. Przed nami widniała wydeptana ścieżka wijąca się zygzakowato po podstawie w górę, aż do miejsca, gdzie zaczynała się właściwa ściana. Tam skręcała niepewnie na południe i biegła po wąskim zrębie ocienionym gdzieniegdzie liściastymi drzewami. Z pomiędzy drzew, z ukrytych rozpadlin skalnych wydobywały się dziwne jakieś krzyki. Były to rozbrzmiewające muzycznymi echami głosy Arabów pojących wielbłądy u źródeł, które wytryskiwały na wysokości trzystu stóp ponad powierzchnią dna doliny.
Mohamed skręcił w lewą bocznicę amfiteatru, na której końcu pomysłowi Arabowie oczyścili pewną przestrzeń pod zwisającym zrębem skalnym. Tam rozładowaliśmy wielbłądy i rozłożyliśmy się obozem. W tem otchłannym, podobnym do więzienia miejscu szybko nastąpiły ciemności i poczuliśmy chłodne tchnienie wilgotnego powietrza na spalonej przez słońce skórze. Howeitatowie, którzy opiekowali się ładunkami materiałów wybuchowych, zebrali razem wielbłądy i pognali je wśród grających echami krzyków ścieżką na górę, do wody, jako że mieli wracać wcześniej do Guwery. Rozpaliliśmy ognie i ugotowaliśmy ryżu na dodatek do konserw mięsnych sierżantów, podczas gdy moi ludzie przygotowywali kawę dla mających się zjawić gości. Arabowie mieszkający w namiotach obok źródeł w skałach widzieli nasze przybycie i nie zwlekali z dowiedzeniem się, cośmy za jedni. Nie upłynęła i godzina, a zjawili się naczelnicy klanów Darausza, Zelebani, Zuwejda i Togatga i rozpoczęła się wielka, ale nieudana rozmowa. Szef Aid był zbyt przygnębiony swoją ślepotą, by podzielić ze mną trud podjęcia tych gości. Ja zaś sam nie byłem w stanie wywiązać się należycie z tak specjalnego zadania.